Sam podjazd jest dosyć stromy, bo tysiąc sto metrów ponad i średnia dziesięć procent, więc wyjedziemy dosyć wysoko. Możliwe, że powyżej granicy śniegu, bo dzisiaj jest dosyć nisko. No i zobaczymy, co to dalej będzie. Jest też dosyć zimno, trzy stopnie. Rzeźko. Po drugiej stronie jest Ascona i Locarno. Granica śniegu dzisiaj dosyć nisko. Tam do jeziora wpływa rzeka Maggia i tam za rogiem w prawo jest piękna, piękna dolina Valle Maggia. Na sekundę wyszło słońce, bo dalej już będzie znowu mega cień. Właśnie do niego wjeżdżamy. Ostatnie sto metrów Alpe di Neggia. A tam już są Włochy. Kawałek dalej i tam jedziemy do Luino przez Indemini.
Fontanna już zakręcona na zimę. Laggo Maggiore. Piękna ścieżka omijająca tunel. Bo... Pytanie tylko, czy będzie jakiś prom. No to płyniemy z Luino, bez biletu co prawda, bo nie udało się kupić biletu na czas. Statek trochę za szybko przypłynął, znaczy albo ja za wolno jechałem. W każdym razie pan powiedział, że bilet kupimy po drugiej stronie i że jest no problem.
Kręcimy się tak koło jeziora dzisiaj. Teraz już końcówka Włoch. Zbliżamy się do granicy szwajcarskiej.